Totalny skandal. Pieniądze z KPO wydane na fanaberię przedsiębiorców. 8 sierpnia rano wybuchła potężna afera. W sieci zaczęły krążyć screeny pokazujące, że część środków z unijnego Krajowego Planu Odbudowy trafiła nie na inwestycje publiczne, lecz na luksusowe fanaberie. I tutaj warto posłuchać konferencji Dominika Tarczyńskiego, który odniósł się do tej sprawy w ostrych słowach.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy na konferencji prasowej związanej z największą aferą Platformy Obywatelskiej od momentu przejęcia władzy. Witamy na konferencji dotyczącej afery KPO, czyli afery Tuska. Jest to największa afera i nie bez przypadku o tym mówię, dlatego że skala jest potężna. Chciałbym jednoznacznie zaznaczyć już na początku konferencji, że nie damy się my zmanipulować, naród polski nie da się zmanipulować Tuskowi, który mówi o jakichś mikroinwestycjach, mikrorealizacjach. Mówimy o potężnych pieniądzach i o tym, że to Tusk jest odpowiedzialny. Wielką zniewagą dla inteligencji narodu polskiego jest to, co Tusk powiedział, że nie będzie jego akceptacji na żadne nieprawidłowości. Tusk już to zaakceptował. Te wnioski już zostały zaakceptowane. Jego rząd wypłacił pieniądze. I to Tusk jest odpowiedzialny za tą największą aferę. Dlaczego największą? Pierwszy cytat, bardzo ważny, pan Jacek Karnowski, żeby sprawa były jasne, na portalu X pisze, uwaga, mamy to, przekroczyliśmy 1000 umów podpisanych z przedsiębiorcami z inwestycji takiej i takiej, dzięki projektom za 611 milionów złotych, między innymi turystyka. Dzięki projektom zbuduje się odporność na przyszłe wstrząsy. O tej odporności, o tych projektach za chwilę powiemy. Ten tweet jest z 20 grudnia 2014 roku. 31 lipca 2025 roku pani minister Pełczyńska-Nałęcz chwaliła się, że mamy 800 tysięcy umów podpisanych w ramach KPO. Mówimy tutaj o 138 miliardach złotych. A więc rząd nadzorowany przez Tuska chwalił się potężną skalą, a jak wyglądała w praktyce ta skala, za chwileczkę poseł Kowalski, a także poseł Gosek. Ja tylko chciałbym zwrócić uwagę na to, kto pieniędzy nie otrzymał, bo wszyscy mamy od wczoraj i od dzisiaj, od rana przykłady absurdalnego wydatkowania pieniędzy publicznych, które my wszyscy będziemy musieli spłacić, pożyczek, które zostały zaciągnięte, wszyscy obywatele polscy będą musieli je spłacić. Wszyscy te przykłady słyszeliśmy, warto niektóre przypomnieć, ale ja chciałbym się skupić na wnioskach, które zostały odrzucone, tylko kilka. Szpital Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej, Opolskie Centrum Onkologii. Wniosek odrzucony. Narodowy Instytut Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie, Państwowy Instytut Badawczy Warszawa, odrzucony. Szpital Specjalistyczny w Brzozowie, Podkarpacki Ośrodek Onkologiczny, odrzucony. Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, odrzucony. Świętokrzyskie Centrum Onkologii, Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Kielcach, odrzucony. Tych przykładów jest znacznie więcej i to jest gorszące w całej tej aferze. Onkologia pieniędzy nie dostała, ale na jachty i inne przykłady, o których moi koledzy za chwilę będą mówić, pieniądze poszły. I bardzo ważne, tylko kilka przykładów, o których słyszeliśmy od rana, ale trzeba je przypomnieć. Przykłady: 261 tysięcy na solarium w pizzerii, 5 milionów złotych na laboratorium hodowli ziemniaka, 526 tysięcy na nowe <laughs> strefy środowiskowe i tutaj na zdalne treningi personalne, 489 tysięcy na muzea, 532 tysiące na aplikację do układania planu treningowego i inne bzdury. Przypomnijmy, na co KPO miało być przeznaczone. Miało być przeznaczone na projekty, z których będą mogli korzystać wszyscy Polacy, bo wszyscy będziemy te pożyczki spłacać. Chciałbym też przypomnieć jako poseł do Parlamentu Europejskiego, jak Polska była poniżana. Poniżana rezolucjami, jak pieniądze były wstrzymywane ze względu na rzekomy brak praworządności. Żadne ustawy sądowe nie zostały przyjęte, teraz praworządność już jest, a pieniądze idą na jachty, na pizzerię, na oranżerię w kebabach i inne inwestycje, które możecie Państwo sobie ocenić. Dlaczego strona KPO jest niedostępna? Dlaczego została wyłączona i to jeszcze z informacją z błędem, z literówką? Dlaczego, co chcą ukryć? Dlaczego naród polski nie ma prawa wiedzieć tego, na co będą wydawane nasze pieniądze i za co będziemy spłacać pożyczki? Przypominam, bo to są pożyczki. Bardzo ważna kwestia, szanowni państwo. Mówiłem o tym, na co pieniądze nie poszły. Bardzo istotny jest element tego, że pieniądze miały być przeznaczone w dużej części na CPK, na projekt, za który nie będzie trzeba płacić jak za kebaby czy solaria, tylko na projekt, który miał realnie wzbogacić całą Polskę i wszystkich Polaków. Chciałbym zapytać w takim razie, jak do tego wielkiego strategicznego projektu KPO mają się zestawy męskich i damskich kijów golfowych. Zapewne większość Polaków gra w golfa według Tuska, tak jak on harata w gałę. Chciałbym zapytać, co to ma wspólnego z rozwojem, z odbudową po COVID-zie? To jest raz. Druga rzecz, no pewnie według Tuska nie taka smutna i może dobra do Polaków, chwilówki. Okazało się, że ci z KPO, którzy proponują Polakom, ubogim rodzinom chwilówki, też dostali pół miliona.
Pół miliona na to, aby Polacy te pieniądze z naszych podatków, z naszych danin na firmę chwilówkową, która będzie pobierać odsetki od Polaków, którzy te pieniądze tej firmie dali. 0,5 miliona złotych. Chwilówki. Ale bardzo ważne jest, i powtarzam to, kto tych pieniędzy nie dostał. Nie będzie środków KPO na leki. Producenci o utraconej szansie. Czy ktokolwiek o tym mówi? Mam nadzieję, że TVN, który się spóźnił, ma dwie kamery, w swoim materiale powie o tym, dlaczego te leki, te firmy nie otrzymały pieniędzy. To nie koniec. Te informacje pojawiały się już wcześniej. Rząd zrezygnował z niemal 140 milionów euro z Krajowego Planu Odbudowy, które miały być przeznaczone na wsparcie produkcji substancji krytycznych dla bezpieczeństwa lekowego. Kebab i oranżeria tak, jachty tak, zdalne plany treningów tak, ale leki, które mieli otrzymać wszyscy Polacy, a nie kilkaset czy 2000 firm na 2,5 miliona firm, nie. A więc chcę powiedzieć Tuskowi bardzo jasno. Kto KPO wojuje, ten od KPO ginie. Używał KPO jako narzędzia politycznego. Unia Europejska, w której Polska była poniżana, bo nie Prawo i Sprawiedliwość, nie nasz rząd. Polska była poniżana jako państwo, gdzie rządzą dzikusi, ludzie, którzy nie wiedzą, czym jest prawo, czym jest praworządność. Pieniądze były wstrzymywane. 40 rezolucji. Walczyliśmy tam jak lwy, aby bronić honoru całej ojczyzny. Nie naszych wyborców, wszystkich Polaków, bo byliśmy tam opluwani. 40 rezolucji, zamrożenie pieniędzy, a teraz kebaby, oranżerie, jachty i inne brednie, bo inaczej tego nazwać się nie da, jeżeli bierzemy pod uwagę bezpieczeństwo narodowe. A więc, szanowni państwo, jest to potężna afera, jeżeli chodzi o skalę. To nie jest tylko i wyłącznie polityczna gadka, mówiąc kolokwialnie, ale biorąc pod uwagę 138 miliardów, o których słyszeliśmy i tym się chwalili, to jest to największa afera. Myślę, że prokuratura będzie miała wiele do robienia. I powtórzę, manipulacja Tuska, po pierwsze, mówiąca o tym, że są to mikroprojekty, no jeżeli dla niego 138 miliardów, którymi się chwalili, i ponad miliard, do którego się przyznali dzisiaj, wydanych w taki, a nie inny sposób, to są mikroprojekty, to ja nie wiem, jakimi kwotami Tusk i Platforma obracają. To po pierwsze. Po drugie, nie damy się zmanipulować, nie pozwolimy na to, aby Tusk teraz grał bohatera na białym rumaku, który mówi: ja nie zgodzę się na to, aby dochodziło do jakichkolwiek nieprawidłowości, ja ich nie zaakceptuję. I już je zaakceptował. On nadzoruje rząd, on nadzoruje wszystkich ministrów, on jest odpowiedzialny. Co więcej, to on używał argumentu dotyczącego KPO przed wyborami. To była jego przetargowa karta, którą chciał wygrać. Dostał władzę, a teraz dostanie odpowiedzialność. Czy są pytania? Bardzo proszę.